Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna. Posłuchajcie, bratkowie, to, co usłyszałem, musiałem 5 razy odsłuchać. Nie wierzę. A jednak stało się tak, jak podejrzewałem już od dawna. PH24 głosi taką tezę, że komunia na rękę nie jest profanacją i nie jest to grzech. Oj, Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Panie Pawle Chmielewski, niech pan dobrze odsłucha tego, co powiem, bo to, co pan powiedziałeś, nie jest nauczaniem Kościoła, tylko nieposłuszni synowie tego Kościoła przyjmują postawę protestantów i zmieniają nauczanie Kościoła pod siebie. Widzę, że doktorowie Kościoła i nauczanie przedsoborowe zanegował pan jednym słowem. Ja rozumiem, że nie chce pan podpaść Sanhedrynowi episkopalnemu, ale to, co pan powiedziałeś, to jest promowanie komunii na rękę przez pana pod pretekstem pobożnej postawy na stojąco. A co tam cząsteczki komunii na ręce? Nawet jak jest ich więcej i zostaje na rękach, to to jest nie profanacja. Nawet jak spadną na ziemię i wszyscy z tyłu podepczą to ciało pańskie i krew, według pana to też nie jest profanacja, bo to jest takie pobożne przyjmowanie. Czy tego chciał Kościół? Na pewno. Czy raczej nieposłuszni synowie, którzy przemieniają go na synagogę judeoprotestancką zwaną Kościołem Antychrysta? Myślał pan, że my jesteśmy tacy głupi katolicy, że my tego nie wychwycimy? Promujesz pan komunię na rękę, co jest protestancką postawą, pod pretekstem pobożności, ciepłego serduszka. Och, najważniejsze to, co w sercu. Ale postawa, no postawa jest nieważna, byle była pobożna. Posłuchajcie, bratkowie, już od Mojżesza aż po dziś jest tak samo. Posłuszeństwo Bogu i złotemu cielcowi. Postawa godna i niegodna, wierność prawu Bożemu i zmienianie praw Bożych, Jego ustaw, byle by tylko było nam dobrze. Przez wieki dbano o zachowanie sakrum. Teraz zmienili ustawy pod świat i mamy tylko profanum i promotorów tej niegodnej postawy. Dzieci Boże i dzieci diabła. Inaczej, kapłaństwo Boże i kapłaństwo diabła. Dzieci z synagogi szatana. Burzyciele praw Kościoła. Co chwila nowa ustawa, byleby tylko się przypodobać światu, byleby tylko było nam dobrze i nie podpaść Sanhedrynowi.
Rozlewacie krew niewinną w domu pańskim. Potem wystawiacie ją na podeptanie lecących cząstek ciała pańskiego z łap niewiernych na posadzkę Kościoła. Na słowo niech się stanie, Bóg stworzył niebo i ziemię. I na to samo słowo zstępuje na wszystkich ołtarzach świata, ukryty w tej małej hostii niepokalanej. Po co namaściłem wam ręce? Czyżby nie po to, byście mogli tylko wy mnie dotykać? Paście baranki moje. Grzechem jest nie zginać przed Bogiem kolan i oddać Mu należytą cześć w tej niepokalanej hostii. No cóż, ze słów pana Pawła wynika co innego. Jeśli jest pobożność, to może stać przed samym królem. Węże! Wasze słowa są jak złoto, ale języki macie węża. Jesteście jak kwas faryzeuszy. Dodajecie szczyptę kwasu i mówicie, że nic się nie stało. Promotorzy niechlujnej i niegodnej postawy przed Bogiem. Plemię niezginające kolan przed Stwórcą i Królem. Stworzyliście sobie swojego bożka, takiego, co wam pasuje pod pretekstem nauczania Kościoła nieposłusznych synów, zmieniających doktrynę Kościoła. A o postawie to już lepiej nie wspomnę, bo wystarczy być pobożnym wedle pana Pawła i z takim serduszkiem ciepłym. Nieważne, czy tam są partykuły, spadną, byle najem się, posprzątam okruchy, podeptam i jest dobrze. Chcieliście się przypodobać światu, ale świat przed Bogiem nie klęka. Świat bierze sobie sam to, co chce, byle jak, byleby było mi wygodnie. Nie dbacie o szacunek dla Jego ciała i krwi, a gdy przychodzi dać ku temu świadectwo, stoicie jak barany na rzeź, karmione ostatnim kawałkiem chleba, z którego okruchy lądują na podeptanie. Nie macie szacunku dla najmniejszej okruszyny ciała pańskiego, która znajduje się na waszych brudnych rękach, a potem lądują na posadzce kościoła i zostaje rozdeptana przez owce idące na rzeź. A potem mówicie, że Kościół na to zezwala, że to nie profanacja deptanie cząstek ciała pańskiego. Coś takiego, no. Promotorzy postawy stojącej i komunii na rękę, zasłaniającymi się zdrajcami Kościoła, którzy chcieli się przypodobać światu.
Bratkowie, ci kłamcy was okłamują. Podczas mszy świętej przyjmujecie ciało i krew pańską. Nie przyjmujecie Komunii Świętej. Samo słowo komunia oznacza zjednoczenie. Prawdziwa mowa jest taka. Panie Pawle, a jak mówi ksiądz? Ciało Chrystusa, Corpus Christi, nie mówi Komunia Święta. Dlaczego pan, panie Pawle, ani razu na filmie nie użył słowa ciało Chrystusa, tylko Komunia Święta? Komunia Święta to jest tylko zjednoczenie, to nie jest ciało pańskie. Używa pan terminu zjednoczenie się i to jest złe. Żeby być w Komunii Świętej z Chrystusem, musimy przyjąć Jego ciało i krew, niepokalaną hostię i tak dalej. Dlatego uważajcie na kwas faryzeuszy, bratkowie. A teraz zapamiętajcie sobie te słowa, które są nauką od początku Kościoła. To są święte słowa. Uroszczeniowe wyciągnięcie ręki po świętość jest czym innym niż przyjęciem Bożej łaski. Przyjęcie ciała pańskiego jest czym innym niż wzięcie je sobie do ręki i udzielanie je sobie samemu. Termin przyjmowania ciała pańskiego jest sprzecznym z wyciągnięciem ręki po świętość i branie sobie je samemu. Dlatego uważajcie, bratkowie, bo wielu rzeczy Kościół nie naucza, ale kłamcy i nieposłuszni synowie zmieniają jego nauczanie, wprowadzając was w błąd. To tak jak ci nasi współcześni arcykapłani z Sanhedrynu Episkopalnego. Stworzyli wam w Kościele dni Antychrysta, dni judaizmu i islamu. Mówią, że to ten sam Bóg, co katolików. Ciekawe, islam nie uznaje Chrystusa za Boga i Mesjasza. I tak aż po Rzym, tak i po Sanhedryn w Polsce karmią was kłamstwem i herezją. Tak więc uważajcie na portal PCH24 Christiana Polonia, bo karmi was kwasem faryzeuszy, którego wy nie potraficie miejscami rozpoznać. Panie Pawle, niech pan sam siebie posłucha. Komunia na rękę nie jest profanacją, pomimo że znajdują się tam partykuły ciała pańskiego. To ja mam pytanie, to gdzie one potem wylądują?
A Kościół naucza, w każdej cząstce tej niepokalanej hostii jest żywy Chrystus. W każdej, nawet na tych, co się na ręce znajdują. I mówi pan, że nic się nie dzieje. Co zrobią z tymi cząstkami ciała pańskiego, jak pan twierdzi, że znajdują się tam zawsze ich więcej? Wylądują na posadzce i zostaną zdeptane przez owce idące na rzeź za baranami. Krew niewinna zostanie podeptana, która jest w każdej tej cząstce. I wiemy, co za to grozi, za podeptanie krwi niewinnej. Zna pan pismo, co? Oj, bratkowie, uważajcie na kwas faryzeuszy płynący z portalu PH24. Teraz możecie sobie o mnie pisać do woli. I tak się nie usprawiedliwicie, bo powiedzieliście to na głos, na żywo, promując pobożnej komunii na rękę. A to nie komunia święta, tylko ciało pańskie. I żeby być w komunii świętej z Chrystusem, musimy przyjąć Jego ciało i przenajdroższą krew, znajdującą się w tej małej hostii niepokalanej. A kiedy staniecie w obronie Jasnej Góry, gdzie profanują nam prezbiterium w bazylice i tak dalej? Chyba nigdy, bo jak zawsze komunia do łapy nie jest profanacją, to i balety na Jasnej Górze w prezbiterium też nie będą profanacją, tylko pobożnym tańcem i śpiewem, tak jak komunia do łapy. I nieważne to jest PH24, panie Kratiuk czy panie Pawle tam. O mnie już pisali rozmaici, Szałandy, Sawy i nie wiadomo kto tam jeszcze. Także wykazałem wam błąd perfekcyjnie, że niby stajecie przeciw lewactwu, a okazuje się, że sami jesteście lewakami. Myślicie, że ktoś te ostatnie wasze 3 minuty nie rozpoznał? Żeście to tak ukryli pod pokrętle, tym takim posoborowym serduszkiem Watykanum II. Daliście zgodę na podeptanie ciała pańskiego. Jak jestem pobożny, to sobie mogę stać i komunię do ręki przyjąć. A to, że tam się znajdują partykuły ciała pańskiego, a że spadną na ziemię, no to cóż, stało się, no. Inni podeptają i będzie, nic się nie stanie. Przyjdzie sprzątaczka, pozamiata, powyciera i będzie dobrze.
Szkoda słów, ja was ostrzegłem. Także jak będziecie chcieli coś o mnie napisać, to pamiętajcie, uważajcie na każde słowo. Bo ja takich haków na was mam dziesiątki. Tylko już dałem sobie na wstrzymanie, ale to, co żeście powiedzieli o Komunii Świętej, tego wam nie daruję. Nigdy w życiu. I uważajcie, żebyście czasem nie przesadzili coś powiedzieć o Matce Bożej, bo zrobię szum na całą Polskę i wszyscy mnie dobrze o tym znają. Teraz, bratkowie, posłuchajcie sobie na żywo, żeby nie było to, że Peter sobie to zmyślił. I użyjcie rozumu. I niech wam Pan Bóg błogosławi, Matka Boża prowadzi drogami Syna do Syna. I pamiętajcie, przed Panem Bogiem zawsze zginamy kolana. Zawsze. A świętość należy tylko do kapłanów. Tylko dotykanie świętości do kapłanów należy. Do nas absolutnie nie. Przyjmować, a brać sobie, to jest wielka różnica.
Internautki, pani Karina Polska pyta na przykład, czy przyjmowanie komunii na rękę jest grzeszne. Oto niezwykle ciekawe pytanie, czy przyjmowanie Komunii Świętej na rękę jest grzeszne. Nauczanie Kościoła katolickiego jest tutaj zresztą dosyć precyzyjne. No, to nie jest grzech. To nie jest grzech, ponieważ przyjmowanie Komunii Świętej na rękę nie jest samo w sobie profanacją, natomiast jest to forma zdecydowanie gorsza, prawda? I to nie tylko dlatego, że partykuły Eucharystii łatwiej się do ręki będą przyczepiać, więc będziemy kruszyć ciało pańskie bardziej niż kruszymy je, przyjmując komunię na język. No tutaj oczywiście zawsze się trochę kruszy, prawda? Eucharystia to jednak jest ciało fizyczne, ciało materialne, ale to jednak przyjmując na rękę to się kruszy bardziej, co jest oczywiste, ale po prostu przyjmowanie Komunii Świętej na rękę, co pokazuje zwykła socjologia, prowadzi do pewnej desakralizacji Komunii Świętej. Prawda? Widzimy to na Zachodzie. Wszędzie tam, gdzie wiara upadła, tam się przyjmuje Komunię Świętą na rękę. Niekoniecznie musi być tak, że dlatego wiara upadła, że zaczęto przyjmować komunię na rękę, raczej dlatego zaczęto przyjmować, że wiara zaczęła upadać, prawda? Nie, ale to są jednak zjawiska ze sobą pokrewne, jednak gdy przyjmujemy komunię na rękę, po prostu traktujemy ją trochę bardziej, no, co tu dużo mówić, trochę bardziej świecko, prawda? I to jednak są zjawiska sprzężone i nauczanie Kościoła katolickiego mówi wyraźnie, że przyjmowanie Komunii Świętej do ust na kolanach jest najlepszą formą przyjmowania Komunii Świętej. Przypominam, że w czasach Pawła VI, gdy dopuszczono komunię na rękę, zostało wydane taki dokument Memoriale Domini z 1969 roku, który dopuszczał komunię na rękę w niektórych krajach, ale tam wyraźnie napisano, że chodzi o coś gorszego. To trochę tak jak z Mojżeszem, który ze względu na zatwardziałość serc, prawda, pozwala na rozwody. Tu też Paweł VI trochę ze względu na zatwardziałość serc, ze względu na to, że niektórzy już tak się na to uparli, pozwolił na tę komunię na rękę, ale to jest coś gorszego. Natomiast mówić, żeby to był grzech, no nie można, biorąc pod uwagę nauczanie Kościoła katolickiego, jest to po prostu niemożliwe. Oczywiście pewnie wiele zależy od tego, jakie kto ma intencje, no bo jeżeli ktoś miałby intencję, że to tylko jakiś tam opłatek, to sobie mogę go wziąć do ręki, no to oczywiście Będzie grzeszył. No ale pobożne przyjmowanie Komunii Świętej na rękę nie jest zgodnie z nauczaniem Kościoła katolickiego grzechem, natomiast jest niewątpliwie formą zdecydowanie gorszą, wyrażającą po prostu jakby z samej natury mniejszą część dla Najświętszego Sakramentu. I tak to